Hej, mam na imię Iza. Zapraszam na kolejny odcinek z serii tutoriali do Krity. Dzisiaj opowiem o rysowaniu kształtów elips i okręgów, prostokątów i kwadratów oraz wielokątów. To co, odpalamy program i zaczynamy. Jesteśmy już w Kricie. Na co warto zwrócić na początek uwagę podczas tego tutorialu, żeby mieć tutaj widoczną tą opcję Tool Options, czy też to okienko. W domyślnej przestrzeni roboczej może się to znaleźć tutaj obok selektora kolorów w drugiej zakładce. Jeżeli tego nie widzisz, to sprawdź sobie w ustawieniach, zakładka Dockers i tutaj u mnie jest Tool Options. Jeżeli nie jest aktywne, to po prostu wystarczy kliknąć i będzie aktywne. Zaczniemy sobie od rysowania prostokątów i kwadratów. Aby aktywować to narzędzie, należy tutaj kliknąć na taki prostokąt. I teraz jak rysujemy? Najpierw sprawdzamy sobie nasze opcje, które są aktywne. Czyli w tej chwili mam wypełnienie kolorem pierwszym, u mnie jest to kolor fioletowy, jest to tutaj widoczny, bez linii zewnętrznej. Do tego jeszcze można sobie sprawdzić, czy jest jakieś ustawienie zaokrąglenia wierzchołków. Znajduje się to tutaj. Tutaj mamy taką sekcję wielkość i właśnie mamy szerokość, wysokość, ratio i właśnie to zaokrąglenie. Ja mam w tej chwili 0 pikseli, czyli wszystko u mnie jest teraz w porządku. I z takimi ustawieniami pokażę, jak narysować prostokąt. Aby zacząć, należy kliknąć na kanwie w dowolnym miejscu. Ja będę posługiwać się teraz myszką. Można to również robić na tablecie rysikiem, jak najbardziej. Klikam w dowolnym miejscu i przeciągam myszkę, tak że widzę teraz mniej więcej obrys tej mojej figury i po prostu tam, gdzie chcę, żeby tak jak chcę, żeby wyglądał mój prostokąt, w tym miejscu muszę puścić lewy przycisk myszy i mam narysowany prostokąt. Tej wysokości i szerokości tutaj nie można sobie teraz zmieniać w przypadku rysowania na warstwach rastrowych. Można to robić tylko i wyłącznie na warstwach wektorowych. My się na razie warstwami wektorowymi nie zajmujemy, także tutaj niestety tych opcji nie można edytować w tej chwili, ale można sobie podejrzeć, jak duży jest ten prostokąt w pikselach.
Jeszcze pokażę właśnie z tym zaokrągleniem wierzchołków. Ustawiam sobie tutaj na przykład 15 pikseli. 15 pikseli i wtedy jest zarówno w osi X, jak i Y takie samo. Jeżeli chciałabym mieć tutaj różne wielkości, wystarczy kliknąć na tą agrafkę i wówczas mogę sobie zmienić te wielkości zarówno w osi X, jak i Y, ale jeżeli chcę, żeby zaokrąglenie było równe zarówno w jednej osi, jak i w drugiej, to wówczas tutaj muszę mieć pewność, że te wielkości są identyczne i to zapewnia mi właśnie tutaj ta ikonka. I ja teraz narysuję drugi prostokąt. Ja już teraz widzę obrys tej figury i widzę, że będzie się różnił od pierwszego. I tak właśnie wygląda z zaokrąglonymi wierzchołkami. Można sobie również przetestować te pozostałe opcje. Ja o nich więcej mówiłam w moim poprzednim filmiku o liniach i poliliniach. Też rysowałam tam wielokąty poprzez narzędzie polilinii i mówiłam właśnie o wypełnieniu kolorem pierwszym, drugim i wypełnieniu deseniem. Więc można sobie zajrzeć do tego filmiku. Teraz jeszcze tylko może króciutko powiem, bo to jest dość ważne, jak można wykorzystać sobie desenie przeróżnych pędzli przy rysowaniu takich figur. Otóż jeżeli chcemy mieć obramowanie łącznie na przykład z wypełnieniem albo bez wypełnienia, ale jakimś ciekawym deseniem, który zapewnia nam któryś z tych pędzli dostępnych, wówczas muszę sobie wybrać pędzel i zaznaczyć tutaj linię zewnętrzną pędzel. I mam teraz wypełnienie kolorem pierwszym i linię zewnętrzną będę rysować pędzlem. Wciąż mam te zaokrąglone wierzchołki. Może teraz właśnie to usunę, żeby było też lepiej widać, jakie możliwości daje nam pędzel. I narysuję sobie taki prostokąt i teraz widzę, że właśnie ta linia zewnętrzna jest taka, jak rysuje mój wybrany pędzel. Jeżeli wybierzesz sobie pędzel ten podstawowy, taki okrągły, to również w zależności od tego, jaką masz ustawioną wielkość, tutaj u mnie jest 40 pikseli, to ja po prostu narysuję również prostokąt z zaokrąglonymi wierzchołkami, czyli podobnie jak ten. Podczas dopasowywania opcji tutaj zaokrąglenia, ja teraz wybierając sobie linię zewnętrzną jako pędzel i pędzel okrągły, mam pewność również, że będę miała zaokrąglone te wierzchołki. Chociaż teraz nie widzę tego, w tym obrysie figury, który mi się pojawił, ale jeżeli ja kliknę, to zobaczę, że mam rzeczywiście zaokrąglone wierzchołki. To odnośnie rysowania prostokątów. Jak narysować kwadrat? Bardzo łatwo. Zasada jest dokładnie taka sama jak przy prostokątach, ale teraz musimy skorzystać ze skrótu klawiszowego na klawiaturze przycisku Shift, który właśnie umożliwi nam narysowanie idealnego kwadratu. Pierwsze, co należy zrobić, to kliknąć na kanwie, przeciągnąć i teraz wcisnąć przycisk Shift. Trzymając go, ja po prostu widzę, że będę rysowała kwadrat. Nie mogę sobie już zmieniać wysokości i szerokości, mam idealny kwadrat i jeżeli puszczę lewy przycisk myszy, to mam po prostu narysowany kwadrat. Taka jest zasada, czyli bez przycisku Shift na klawiaturze rysujemy prostokąt, jeżeli przyciśniemy Shift, rysujemy kwadrat. Jest jeszcze opcja ciekawa z wykorzystaniem skrótu klawiszowego i jest to przycisk Ctrl. Przycisk Ctrl daje nam taką różnicę, że jeżeli zauważyłeś przy normalnym domyślnym rysowaniu prostokąta, zaczynam zawsze od wierzchołka rysowania, czyli klikam myszką na kanwie w dowolnym miejscu i po prostu ten punkt, gdzie kliknęłam myszką, to jest mój jeden z wierzchołków. W zależności od tego, w którą stronę ja myszką pojadę, na górę, w lewo, w prawo, to będzie to po prostu zawsze jeden z wierzchołków. Natomiast jeżeli chciałabym, żeby wszystkie wierzchołki rozchodziły się tak samo, czyli środkiem mojego prostokątu, czy może inaczej, jeżeli chciałabym, żeby wszystkie wierzchołki rozchodziły się w sposób idealny od środka prostokątu, czyli tam, gdzie przecinają się przekątne, to wówczas mogę nacisnąć przycisk Ctrl. W tym miejscu, gdzie mam teraz aktywną myszkę, przycisnę Ctrl i po prostu widać, że teraz zmieniają mi się położenia wszystkich wierzchołków. Czyli każdy z wierzchołków oddala mi się dokładnie o tyle samo w przeciwne strony i wówczas tak jakby zaczynam rysowanie od środka prostokątu, a nie od jednego z wierzchołków.
Nie wiem, jakie jest zastosowanie tej opcji, ale może akurat <laughs> znajdziesz jakieś ciekawe zastosowanie. Krita po prostu daje taką możliwość. Jeszcze jest, aha, oczywiście ten przycisk Shift czy Ctrl, czyli zarówno jeżeli chcę kwadrat, jak i właśnie zmienić chcę sposób rysowania, mogę sobie w dowolnym momencie nacisnąć te przyciski, mogę mieć je niewciśnięte i wówczas sobie to mogę w dowolnym momencie zmieniać, ale wciąż trzymam lewy przycisk myszy. Jeszcze jest jedna opcja, którą daje nam Krita z wykorzystaniem skrótu klawiszowego. Jest to przycisk Alt. Alt umożliwia nam przesuwanie całej figury po kanwie. Jeżeli chcę zmienić miejsce położenia mojej figury, wówczas naciskam Alt i z wciśniętym przyciskiem Alt po prostu zmieniam to miejsce. Jak puszczę Alt, to już znowu mam figurę w tym miejscu, w którym upuściłam przycisk Alt. Ja mam wersję Krity 4. W wersji 5 i wyżej, nie, 5 to chyba jest na razie ostatnia wersja, jaką wypuściła Krita, ale nieważne. W wersji 5 jest również kombinacja klawiszy Ctrl Alt bodajże i ona umożliwia nam obracanie figury. Ja tego nie jestem w stanie pokazać u mnie, bo tak jak mówiłam, mam wersję 4, ale jeżeli masz wersję 5, można to sprawdzić sobie chyba tutaj w tej ostatniej zakładce Help, About Krita i gdzie to jest? Może nie tu? A, tu, tak, widzę tutaj. No, <laughs> ja szukam, a to jest po prostu tutaj jest moja wersja Krity 4.4.5. Także tak jak mówiłam, sprawdź sobie kombinację klawiszy Ctrl-Alt, jeżeli masz wersję 5, powinna figura się wówczas obracać. Jeżeli wciśniesz Shift, Ctrl i Alt, to obracasz wtedy kwadrat. Ok, teraz przejdziemy sobie do rysowania elips i okręgów. Aby aktywować to narzędzie, należy kliknąć tutaj obok na to kółeczko i teraz możemy rysować elipsy i okręgi. Zasada jest dokładnie ta sama, mamy te same opcje tutaj dostępne wypełnienia i linii zewnętrznej. Nie ma już zaokrąglenia wierzchołków, bo nie mamy wierzchołków.
Rysujemy dokładnie tak samo. Klikam sobie na kanwie w dowolnym miejscu i w taki sposób rysuję elipsę. Jeżeli chcę narysować okrąg, to po prostu klikam i wciskam przycisk Shift. Wtedy rysuję idealny okrąg. Podobnie jest, jeżeli chodzi o działanie przycisku Alt, czyli mogę sobie właśnie przesuwać po całej kanwie moją figurę. Ok. Został nam jeszcze wielokąt. Jeżeli chodzi o wielokąt, aktywowanie go znajduje się tutaj. Jest to ta ikonka wielokątu. Może usunę sobie najpierw jeszcze wszystko z mojej kanwy. Włączam wielokąt. I jak działa to narzędzie? Troszkę inaczej niż w przypadku dwóch poprzednich. Tutaj jesteśmy zdani na klikanie myszką i każdy klik to jest wierzchołek mojego wielokątu. Jeżeli chcę zakończyć rysowanie wielokątu, to albo tutaj przybliżam się do mojego początku wielokątu i wtedy pojawia mi się takie mniejsze kółeczko. Jeżeli ja widzę już to kółeczko i kliknę w jego obszarze, to wówczas figura mi się zamknie. Teraz właśnie widać, że mam tutaj ustawienia takie, mam linię zewnętrzną tylko, bez wypełnienia, dlatego narysowałam taki wielokąt. Jeżeli chodzi o te opcje dodatkowe, to tutaj jest dokładnie tak samo jak przy prostokątach i okręgach. Jeszcze tylko powiem o tym, że istnieje inny sposób na zakończenie rysowania wielokątu, czyli znowu sobie klikam tutaj, klikam sobie myszką i w miejscu, w którym znajduję się teraz, mogę sobie nacisnąć przycisk Enter na klawiaturze i ten ostatni punkt, który był moim klikniętym wierzchołkiem, on jest tak jakby łączony z początkiem wielokątu i w taki sposób też sobie można właśnie zakończyć rysowanie wielokątu. Jest jeszcze trzecia możliwość, podwójne kliknięcie myszką, czyli zaczynam sobie rysować wielokąt i chcę, żeby tutaj był mój ostatni wierzchołek, to dwa razy klikam myszką i on się wtedy automatycznie zamyka. I Jeżeli podczas rysowania wielokątu stwierdzimy, że chcemy, aby już kliknięty wierzchołek był w innym miejscu, ten ostatni kliknięty, żeby był w innym miejscu niż to uczyniliśmy, to mamy taką możliwość cofnięcia zmiany, naciskając przycisk Shift na klawiaturze i Z, czyli jednocześnie Shift i Z, on cofa właśnie tą zmianę i teraz zniknął mi ten wierzchołek, który narysowałam poprzednio i mogę sobie po prostu dalej rysować. Jeżeli chcę usunąć dwa poprzednie wierzchołki, no to muszę dwa razy Shift Z. I sobie mogę dalej rysować i mam taki wielokąt. Chyba to tyle, jeżeli chodzi o rysowanie figur wielokątów. Jeżeli są jakieś pytania, to pozostaw komentarz pod filmikiem z pytaniem. Zapraszam do oglądania moich takich timelapsów z rysowania, też są u mnie na kanale. Ostatnio się dużo ich pojawia, <laughs> mniej trochę filmików z Krity, ale na te filmiki z Krity muszę poświęcić dużo więcej czasu, z którym jest różnie. Ale można sobie podejrzeć, co rysuję, jak rysuję w przyspieszeniu. Tak. Postaram się troszeczkę szybciej zrobić już kolejne filmiki. Mam nadzieję, że uda mi się częściej wrzucać te tutoriale, bo też mi to sprawia dużą radość i daje dużo satysfakcji i chcę się dzielić tym, co już umiem i tym, czego mogę się nauczyć. Mogę się też nauczyć wiele od Was na pewno i tak jak zwykle. Zachęcam do testowania, sprawdzania. Warto też, jeżeli czegoś nie wie, na przykład sobie przejrzeć dokumentację do Krity. Jest chyba też w języku polskim. Nawet wrzucę link w sumie pod filmikiem do tego, bo jeszcze nie wrzucałam, a taka dokumentacja właśnie do Krity może się przydać. Ja na przykład korzystałam, jeżeli przy sprawdzaniu, jakie są możliwości podczas rysowania tych figur geometrycznych, to właśnie skorzystałam z dokumentacji Krity. Tam jest wszystko opisane, jakie są Właśnie skróty klawiszowe, jakieś tipy dają fajne i w ogóle warto zajrzeć tam na pewno. Ale warto też oglądać takie filmiki jak moje, czyli tutaj można się nauczyć czegoś w praktyce. To też jest fajne. Ja też się mnóstwo uczyłam wcześniej od ludzi, ale dużo też sama testuję i sprawdzam i to też daje mnóstwo radości, także zachęcam również i do tego, żeby sobie testować różne opcje samemu i przedzierać się przez ten program, który jest naprawdę super i ja wszystko w nim robię. Jak dotychczas nie kupowałam jeszcze żadnej licencji do Photoshopa, wszystko w Kricie. Póki co jest dla mnie wystarczająco. Ok, to nie będę już przedłużać. Jeżeli podobał Ci się filmik, pozostaw lajka i w ogóle możesz subskrybować kanał i życzę kreatywnego czasu, jak zwykle, dużo radości podczas rysowania i wszystkiego dobrego, zdrówka dużo również. O, ostatnio może być z tym różnie, a to jest najważniejsze. <laughs> Okej. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Hej!